Że stanął na wadze jedną nogą. Facet popularnej streamerki nieuczesanej, która przed tą walką wsparła go słowami. Myślę, że te słowa
Ej, to kurwa bawi za każdym razem, nie? To jest tak dobre.
dodadzą mu pewności siebie.
Chcesz zdobyć nowe skiny do nie można gromadzki nie ma kod Omega.
Nie.
Link w opisie.
Cześć. Chcecie się poznać?
Chcemy! Chcemy! Dobra, chcemy!
Chcemy?
Długa.
Nie rozumiem! Tego kapiszonami strzelam ci kutałem!
Lisin ma oznaczonego lidera, czy skoczy go za Juma?
A, nie,
wow, Owner zgarnia i rozpoczyna się w tym momencie piekło, wielka sokowiruwa, k***a się kręci, dawaj go! Zeus robi fikoła, goni następnego, Impact wyp***a, nie ma szans już, Zeus jest niesamowicie szybki, 1, 2, 3 and elimination to the fucking SK1, mamy zwycięstwo, Faker jest najlepszy i my brokuły, yeah.
O! O ty! Poczekaj! Poczekaj!
Ja pierdolę!
Co wy mi zrobiliście?
Jak armia zombie.
Co wy zrobiliście, no? Jak ja... Dobra, patrz. Ej! Nie mogę chodzić, no! Przestań! No, dajcie mi spokój! Psychole tu siedzą, no przestań, nic nie widzę!
Daję smoka okno.
Dawać mi da.
Gdzie jest moja kosa, kur...
Rzucisz? Cicho, czekaj, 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 nie wychylaj.
Ja zjebałem!
Cicho, chodźcie zobaczyć.
Zjebałem! Zjebałem! Nie, zjebałem! Nie skoczyłem! Nie skoczyłem!
Bo jakbyś zaproponował jakieś pieniądze za walkę, to bym nie przyjął, ale że charytatywnie, to mówię pewnie, że tak.
Ale tylko jeden zawodnik zapytał. Tylko jeden zawodnik zapytał, napisałem wiadomość do Random Bruce'a i jako jeden zapytał tak, od razu na start. A znowu za darmo?
Diable zresztą też. No. Walkę tam miał, walkę. XD. Z Lechem bodajże.
W 2022 roku, tak.
No, przegrał bodajże, tak? Nie wiem, nie pamiętam.
Przegrał, przegrał.
Ale widzisz, najważniejsze, że się nie poddał. I dzisiaj u nas zawita, mam nadzieję, bo już godzina późna, a jego kurwa dalej nie ma.
Widzę, że przeżyłaś pierwszą podróż z Remkiem
Będzie to weryfikowane, także wszystko jak najbardziej system antydopingowy
Ja.
To wiemy, że świstak zawija w sreberka, ale tego nie wiemy, kiedy się zjawią przeciwnicy i zawodnicy.
No.
Mądrego to dobrze posłuchać.
No.
Ja to restreamuję.
Czemu nie mamy tu lodówki? Kurwa maci. Ale dozo jest takie dobre, że i ciepłe wypiję.
Smacznego.
Proszę Państwa.
Ojej! Ojej! Jest! Dobra, koniec.
Pierwszą walkę
Przez techniczny wygrywa!
Jak za rękę? Nie!
Cezary!
Widziałeś to?
Czaro!
Nie.
Wcześniej miała być tutaj dziewczyna, która była finalistką MasterChefa. Miała tu być Lępiak, ale w MasterChefie w finale pokonała ją spalona wątróbka, a tu na bitej śmietance złamane żeberka.
Jest to walka 2 na 2, która będzie sędziowana w następujący sposób.
The best, dzięki za 9 miesiąc.
Sędzia Piotr zajmie się jedną parą, ja zajmę się drugą.
Takich ludzi właśnie powinno być więcej w Polsce. <laughs> Nie, takich nie! Takich nie! Takich nie!
Trzeciej. A on spompował się. Jest szansa na trzeciej. Idę po piwo.
Ale z takiej jak zaraz ci zabiorę prawa i tyle, kurwa, jak tu będziesz wchodził.
Pa, pomoc, pomoc! Pobieg po pomoc! Pa! Ej, kurwa!
Dobra. Poprosimy. Ale nie to, k***a! Był, nie ten!
Analityk Virtus Pro, no i tutaj też przygotował się pod Gangomoruna, przygotował notatki, rozpracowując przeciwnika.
Macie przede wszystkim nie odpuszczaj go, kiedy masz go pod siatką. To, że Bieliński mnie nie słuchał analiz, to nie znaczy, że ty masz ich nie słuchać, dobra? Także masz go do rogu, lewa noga, lewy Achilles, napierdalasz.
Telefon Galaxy A15, jak prosiłeś, dotykowy.
Ale zarobił.
Proszę cię bardzo, niech ci służy.
Co jest?
Resztę kontraktu dopełnimy już.
Zobaczcie, 4-0 G2 prowadzi, ale spokojnie, to nie piłka nożna, da się wrócić, więc wasze T1 jeszcze ma na pewno szansę tutaj zmienić oblicze tej gry, chociaż jak patrzymy na złoto, bo to jest dość istotna rzecz w tej gierce, bo za złoto kupujemy przedmioty, a tymi przedmiotami zwiększamy siłę naszego czempiona. Co ciekawe, jesteś tym, co nosisz. Podobną maksymę mógłbym zastosować w mojej ulubionej grze MMORPG Sandbox, ale tego nie zrobię.
To ja mogę
pierwszy. Do lewej.
Albo online.
Poszło. Bum.
Jest jeden.
Nieuczesana.
Mogę wam flashować głębiej teraz, poczekajcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Proszę ciemnie.
Nice.
Mi się podoba, jak robi Karolina na was.
Kurwa, to jest boss, to nie można lekceważyć.
No nie, nie, nie.
Nie rzucaj.
Nie, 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 nie. Tylko broń, broń, broń.
Tak!
Daję!
Super,
Trójki.
No co ci poradzę, co ci poradzę?
Miałeś tam Polaka jeszcze, kurde. Nie wierzę, no nieuczesana nas napierdala! Nie, ja mówiłem, że dzisiaj dla mnie nieuczesana MVP, nie? Na Inferno, na wygrany klacz w najważniejszym momencie. Speedrunner nas rozjebała tak, że w ogóle masakra.
Ej, a ja tak Płakałem. Dobrze, że Izak powtórki nie będzie oglądać.
Na Daście 2 baliśmy się na B wchodzić, bo wiedzieliśmy, że to nieuczesana kryje. No nie dało się grać w ogóle, nie?
Izak, zaproś nieuczesaną na bitą śmietankę 4 i zrób rewanż. Tam można legalnie bić bar.
<laughs> No to jest chyba jedyna moja szansa już. W Speedrunners nie mam szans, w CS-a nie mam szans, to może chociaż kurde jakieś MMA, no.
Ja pierdolę.
Okej. Przykręcimy teraz ogień.
Jaki złodziej ty!
Żeby tak nie bulgotało. Git.
Będziesz pół gry te smoki rzucał, czy jak?
To kurwa ile?
Chyba nie weszły, co?
Jak nie weszły? Weszły.
Co tam, Węgorz, jak tam twoje 30 punktów?
Jak tam twoje 30 włosów na głowie?
A nie, to mam więcej.
Czekaj, muszę śmiać.
Zasmarkaj się.
Dobra, czekaj, jeszcze raz musimy, ale... Wygrałam! Nie, no jeszcze raz to powtórka, no co?
Ej, dobra, to nie możemy zjebać tych burgerów. Tylko że Patyro ma pomysł, żeby myśli, że jedną cebulę na jednego burgera wykorzysta.
Ty o tej cebuli pierdolisz.
No wokół... O jebane, bo... Nie! Jalapeno, człowieku!
Ej, w ogóle jak to jest, że zdążyć do mnie przyjechać, ja zdążyłem się przespać, zrobić trening.
Bo 2 godziny robiliśmy zakupy!
Nie rozstawiliście, hit jebany, naprawdę.
Zagadka na inteligencję.
Nie no, bo...
O, chyba będzie działało. Ała! Jakby ci to palce przytrzasnęło.
To by się rozjebało.
Jakby się odbiło do gra... Nie!
Czemu to się nie chce? Czemu to się nie chce ten?
Jak to się składa?
Zajew to kopaj.
No mówię ci, to trzeba tu pierdolnąć.
Na 100% nie. Ej, trudne się wylosowało.
Ej, bez kitu, gdzie jest guzik?
Ale suczka, co?
No.
Ruchałbyś?
No.
Jak to kurwa Olek z Renzi.
O ty kurwa, szmata jebana!
Ja
pierdolę!
Dobra, zabijcie mnie.
Ej, mnie to, że te widzowie jebani
Mamon,
robią mi takie szoty i że wrzucają to na TikToki, a jak odpierdolę coś zajebistego, to tego nie zrobią, kurwa.
No ale tak działa internet, tak zawsze jest.
Dlaczego? No ale kurwa, ty masz fajne szoty, ty masz fajne szoty.
no ale też mam, jak kręcę kierą, to robią, a jak chłopie zabiję pięciu, to nie robią.
No, ta, nie
Mamo,
Mam kierownica z no i chuj.
robią. Nie, jest kurwa właśnie Nex, Ash, 5 kills, kurwa.
A kiedy ty Ace'a zrobiłeś, Shelly?
No bo kurwa, co chwilę robię jakieś takie pojebane akcje.
Pojebaną akcję, żeś zrobił na pasach, kurwa, BMK.
O kurwa.
O, medu, kurwa, nie wiem, czy coś zostawił. Halo?
Halo? Nie zostawiłem telefonu w aucie?
O, dobre. Weź zobacz Patiro jakoś tam, czekaj.
Czekaj.
Przecież kurwa dzwonię z telefonu, pozdro.
A ja pierdolę! Jaki jestem głupi, kurwa, jaki jestem głupi.
Chcesz się potrzymać widzów? Ja mogę.
Potrzymaj widzów. Nie no, potrzymaj.
Dobrze. No, potrzymaj widzów teraz. Ty z nimi rozmawiaj teraz.
O kurwa.
Ja, okej.
Prawie się popluła mnie. Ja pierdolę. No nie.
Ej, jak no... O kurde, Finel! Karolina!
Brakuje mi bliskich, Boże daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka. Chcę dziś wrócić już do domu i nie myśleć o tym wszystkim. Te problemy męczą znowu, ciągle brakuje mi bliskich. Boże daj mi dzisiaj powód mały. Spoglądam do lustra i widzę chłopaka, w jego duszy pustka.